Cześć siemanko, ja jestem Remek i dzisiaj spróbuję trafić chłopaków za ścianą. Chłopaki ukryją się za ścianą, gdzie nie wiadomo gdzie kto się kryje, a ja z różnych broni będę musiał ich trafić.
Czy to jest znęcanie się nad nami?
Nie, ale można wygrać tysiaka.
Aha, to zmienia postać rzeczy.
O, na leczenie.
<laughs> To zmienia postać rzeczy.
Kartonu.
Najlepsze jest to, że to wszystko dzisiaj powstało. Ta ściana to są rusztowania i kupa roboty w zimnie, ale daliśmy radę, zdążyliśmy jeszcze ze światełkiem. Chłopaki, za chwileczkę się kryjecie, ale zanim pokażę wam, z czego będę do was strzelał.
To nie jest kupa roboty, tylko kupa kłopotów.
<laughs> Mamy łuk, ale oczywiście strzelamy tym razem z takich
O! O Jezus!
O Jezu.
strzałek, które nie wiem, czy przebiją. Obawiam się, że nie.
Na pewno
Ta.
Mam też te moje prawdziwe strzały, więc zobaczymy jeszcze.
przebijał, wolimy to, wolimy to.
O, co?
Mamy też piłkę do rugby, frisbee, rzutki z plastikową końcówką, piłkę do nogi, nasza ogromna kula strzału i snajperka z airsoft.
Skąd się znam taki?
No ja czekam tylko na ten moment, jak będę mógł powitać was za ścianą.
Aha. Ej, stary, ej, pytanie, nie? Czy my będziemy widoczni za ścianą?
Nie będziecie widoczni, ponieważ tylko to, co przylega do papieru, jest widoczne, więc musicie trzymać lekki dystans od tego papieru i nie będzie was widać.
Okej.
To nie powinno być frisbee, to powinno być resby. <laughs>
Kryjcie się, nie podglądam. Aaaa!
Dostał!
Ale mi trafił śnieżką. Aaaa!
Idziemy do domu, nie? I tak nie będzie wiedział.
Tworzyłem tę konstrukcję właśnie, więc co nieco wiem, gdzie na przykład jest grubsza warstwa, więc wiem, gdzie się schować.
Patrzcie, jakie to duże.
A, zapomniałem powiedzieć, macie 2 minuty!
O, mamy 2 minuty.
Dobra, idziesz na górę, jedę na górę.
Ja idę na pierwsze piętro.
Jak coś, to się chwieje, ale nie przejmujcie się, to jest git.
Co?
Wow, właśnie podgląda dupę Marka. Widziałem dupę Marka jak coś.
Nie bójcie się, to jest wszystko bezpieczne.
Czy wymienić panu koła na zimowe?
Stary, mogę ci usiąść?
Nie. Ej, nie pomyśleliśmy o tym, że jak ktoś dostanie piłką na przykład, to się wystraszy i spadnie, nie?
Tu jest ściana, którą Remek wali, a tu jest przepaść.
Ej, sąsiad, co tam na dole?
Cześć sąsiedzie.
Nie przeszkadzam ci tam?
Jak tam temperatura u góry?
Hałasuje ci tam na górze?
Trochę mi ten, po suficie.
Ej, mógłbyś zwiększyć ogrzewanie, bo chcę mieć ciepłą podłogę.
O chłopie, nie ma węgla.
No dobra.
Ej, nawet mogę się obrócić, bo i tak nic nie widzę, więc nie mam bladego pojęcia, gdzie oni są. Jedyne, co widać z całej konstrukcji, to takie właśnie prostokąty i kwadraty. Pozdro, Dawid. <laughs> Ale chłopaków nie widać i nie będzie strzelać. Za kilka chwil kończy się czas na chowanie i zaczynamy strzelanie.
Ja mam nadzieję, że tu nie, Remek nie będzie trafiał, bo to są jego samochody. Znaczy jeden samochód i mój samochód, więc mam nadzieję.
Stary, ja tu mam elewację, a on nie chce pewnie uszkodzić elewacji, bo będzie płacił.
Jak tam, chłopaki, jesteście na miejscu?
Jesteśmy.
Tak!
Czyli jesteście gotowi?
Tak!
Tak.
Ale jesteście pewni, że jesteście gotowi?
Tak!
Nie. A czym strzelasz?
Teraz na pierwszy ruch idą piłki tenisowe.
No, piłeczki tenisowe na początek, ale to będzie głośne.
Mam nadzieję, że to będzie jeden ruch tylko.
Uwaga!
O Jezu!
Obok Szumiego.
Ej, dobrze to poszło! Ale muszę sobie rozgrzać lepiej rękę, bo jest petarda totalna. Prawy górny róg, myślę? Prawy górny róg. Ciekawe jestem, kto jest na górze.
O!
Nie A, bo uderzyłem w ten. Rurkę. I się odbiło. Strzelam jeszcze raz.
Stresuwa.
No jest stresowo.
Jak tam, chłopaki? Blisko było?
Nie.
Nie?
W auto mi trafił!
Haha, trafiłem w twoje auto?
Tak!
Sorry!
Dobrze, że piłeczką, a nie czymś mocniejszym.
Spoko, potem ASG jest.
Mareczku!
Oj, ale to stresuje strasznie.
Myślę, że środek góra ktoś. Parek już się okno zrobiło.
Ej, ktoś otworzył okno! Przeciąg jest!
Ej, piłki tenisowe mi się skończyły.
O, jaka szkoda.
Jaka szkoda.
Głupia sprawa.
<laughs> Dobra, chłopaki, idzie w ruch łuk.
O, nie!
O kurna. Łuk.
O, żeż kurde, ej, to będzie grube.
Nie obrażaj mnie.
No nie, już czuję mi ból w plecach.
Uwaga, chłopaki, na głowy.
Schylam głowę.
Okej. Ej, czyżbym tam kogoś widział przez tą dziurkę? Ej, chyba tak.
Chyba cię widzi. Tutaj uderzył. Bardzo blisko.
Kogo tam dorwę? Tylko muszę trafić, to nie jest też takie proste. Orzesz w mordę kopany. Okej, nie przebiłem.
O, stary, on cię ma.
Ale głośno, nie? Jak uderza.
Ty, no kogoś tam widzę, no ewidentnie.
Ej, bo w moją stronę, no możliwe. Albo w Szumiego.
O nie, to jest koniec strzał z łuku? Serio? Nie, to muszę wziąć te, które tam leżą. No, biorę je.
Ej, on podglądał!
Nie, nie podglądałem, obiecuję. Dobra, dalej puszuję to jedno miejsce. Kurde, te strzały się odbijają, stary, no. Mogłem normalnie wziąć z grotem takim ostrym, zakończonym, <laughs> ubrać ich w żółwika i po problemie. Dobra, Szumiego tam strzelam.
Hello there!
Aha, to jest. Dobra!
No, a muszę go tylko trafić jeszcze. Kurde! Ej, ten papier jest jakiś pancerny, nie? Uwaga, próbuję jeszcze raz.
O, ho, ho, ho. Widzisz mnie?
Widzisz mnie? Potrafię tej pałki zgnieść. Dobra, bierzemy nową amunicję. Oj, to mi się podoba. To mi się Nie, z tym muszę poczekać, to jest za grube.
Czemu on nie ma żadnej linii wyznaczonej do strzału?
No, obok Mustanga!
Ale...
O!
O! Ale mi przeleciało koło twarzy.
Ej, nie mam kompletnie pojęcia, gdzie jest Glencu i Marek. Ich głos dobiega z każdej strony tej ściany, z każdej. Dobra, trzeba wykończyć Szumiego. On stał gdzieś tam, no tam gdzie jest takie wgniecenie. Co jest, Szumi?
Mam dla ciebie Trafiłeś! Trafiłeś!
I cię mam, mordeczko.
Ty, ale słuchaj, za stówkę ci mogę sprzedać, gdzie kto jest.
Zamknij się!
<laughs> 3 dychy.
Jedną osobę. Za 3 dychy mogę Marka sprzedać.
<laughs> Za 10 złotych?
Stary, za złotówkę.
<laughs> Nie, nie sprzedawaj, nie sprzedawaj.
Tylko czekaj, nie rzucaj teraz, bo spadnę.
<laughs> Ej, ta broń będzie przerąbana. Chłopaki, chwyćcie się czegoś bezpiecznie, podłogi, ziemi.
Ale masz tylko jeden strzał tym.
Kilka.
O Jezu, trzymajcie się mocno!
Zamknąłeś klapkę od drabiny, ale to nic.
Oni muszą być zesrani tam.
Ale stój.
Bardzo blisko, ale blisko.
Nie, to już fajnie było, kolejne może, co?
Tylko raz, ostatni raz.
Ej, ale jest brzydko.
Nie, ostatni raz.
A tu jest pięknie. Ja pierdzielę.
Nie, nie jest brzydko, ładnie jest. Patrz, jaki ładny zachód słońca.
Ja mam... Patrz teraz.
O, no ładnie.
<laughs> Wbijajcie na nasze Instagramy koniecznie.
Ale fajnie.
Rezi, Marek, Glencu, Wiki i Szumi. Wbijajcie na Instagramy, bo tam dodajemy dużo backstage'u z tych naszych nagrywek.
Aha, ja ostatni, okej, dobra, fajnie.
Polecam serdecznie.
Dobra, rzucaj.
Dobra, uwaga! O ja pierdzielę, ale będzie strzał.
Byle nie w golfa.
Ej, oni muszą być tak obsrani.
Pobite gary, a!
<laughs>
<laughs> Dobra.
Dobra, to był ostatni.
Next round. Proszę bardzo.
Ej, a czy ja też mogę huknąć raz?
Możesz sobie strzelić.
Ale nie, bo ja w sumie wiem, gdzie oni są.
To nie bardzo, wiesz? Kolejny stage, chłopaki, kolejna amunicja.
Moje polo! Prawie mi w polo kopnął, jeszcze moją piłką! Kupujesz mi!
Czekam na piłkę, bo poleciała gdzieś w kosmos, a w tym czasie chciałbym was zachęcić do wspierania tego kanału. Macie linka w opisie, możecie wesprzeć kanał, mieć ekskluzywny content, live streama raz w tygodniu tylko dla wspierających i kilka innych smaczków. Ogarnijcie. Tam z prawej jeszcze nic nie uderzyłem, ale wiem, że tam jest Mustang w tle, więc się trochę boję.
No nic, kompletnie.
O, dobra, kija tylko dostała, git.
No, super, fajnie.
To była Kia czy Mustang?
I to, i to.
To i to. Pierwszy raz będę z baseballa strzelał. Nigdy nie strzelałem.
No nie trafisz.
Nie trafię, nie?
Dobra, to spróbujmy najpierw tymi.
Stań bardziej tutaj, bo ja muszę bardziej w ten sposób, nie?
Dobra, spróbujmy tymi.
Dobra, chłopaki, gotowi?
Ja je tak podrzucę.
Teraz baseball!
Nope.
Nie, no to jest dramat.
Dobra, weź tamten, bo jest dłuższy trochę.
Ten będzie lepszy.
Co?
O! Na dach trafiłem! <laughs> Ta jest lepsza, bo jest...
Kurwa, tylko nie traf w golfa, proszę, nie traf mi w szybę. Błagam.
Dawaj.
Ej, traf polo! Kupisz mi nowe, ale chcę wtedy w GTI wersji.
Uwaga, kolejny! No trafiłem niechcący w to miejsce. Next stage, jesteście gotowi? Piłka do rugby.
Remek!
Co?
Wiesz, nikt nie był na tyle głupi, żeby pójść do rogu.
To prawda.
On będzie w rogu na górze. On będzie w rogu na górze.
Albo, wiesz, to jest odwrócona psychika.
Chciałem? No, chciałem w róg, nie? Tam go nie ma. Wydaje mi się, że będzie wyżej, bo to jest drugie piętro, więc obstawiam, że on będzie na trzecim piętrze.
Stary, dalej nie rzuciłeś ani raz.
Widziałeś to? Nóżki zwisały. Dokładnie wiem, gdzie jestem. Marek!
No?
Kochanie!
Widać mi nogi?
Nie!
Czyli widać mi nogi.
Co?
Czemu zakładasz?
Czemu co robię?
No właśnie nie wiem, o co chodzi.
Czy ty mi chcesz powiedzieć, czy nie trafiłem? Wiesz co, no powiem ci, że chyba raczej się nie liczy, więc na luzie moim zdaniem.
Co to było?
Ała, teraz dostałem.
<laughs>
Kurna, co to było? Co to była snajpera?
Mam cię!
Uwaga, strzelają!
Ała! Ej, no przestań, już jestem, dostałem już!
<laughs> Glencu, wygrywasz! Ale to sobie tutaj miałeś ten rugby ci przeciął po lewej stronie głowy.
No ale żeś mi kurde stary w nogę uderzył.
Żaden papier z tej strony nie jest zniszczony.
Tak, no! Mówiłem, bo Remek się bał o samochody! <laughs> Tylko to wali w tą! To jest taktyka!
Dobra, skacz!
Dobra?
Skacz!
Nie, ja.
3, 2, 1!
Tego proszę ktoś. O!
Kochani, Glencu wygrywa. Hajsi dam ci w domu, bo mi ręce odmarzły. Spoko. Subskrybujcie nasze kanały, być na bieżąco. Widzimy się jutro o 17:00. Yo!